Jestem duszą, ciałem, sercem z wami wszystkimi. Życzę siły, wytrwałości. Po prostu bądźcie niepokonani.
Czy w bezsilnej złości łykają żal, dać się powalić.
Witam serdecznie. Jesteśmy po premierze filmu Układ Zamknięty. Takie na gorąco, jakie są Pana odczucia, tak prywatnie, jako osoby, jako obywatela Rzeczpospolitej?
Ja przede wszystkim oglądam to jako surowy krytyk zawsze, bo siłą rzeczy po tylu latach uprawiania zawodu to jest bardzo dobrze zrobione kino. Bardzo dobrze zagrane, bardzo dobrze wyreżyserowane i bardzo dotkliwe. W sposób taki, no powiedziałbym, nie dydaktyczny, nie szkolny, nie profesorski, ale dotyka ważnych spraw i sądzę, że jest ważny.